Kwestia przełamania.
No.
Bari bariery le lęku wysokości.
Ja mam lęk wysokości, ja bym po takim czymś nie szedł na stopę.
Nie, nie, ja bym, ja bym potem też się bał, ale, ale tu, tu już kwestia przełamania.
A, a tutaj to też jest inaczej. Nie patrzeć w dół, nie mieć świadomości, że nie ma żadnych podpórek, nie?
To, to ci, to ci, to ci powiem nawet jak u mnie na dźwigach, dźwigowic, nie? W początku jak zaczęli pracować, to mówię, każdy miał to jak tylko wejście, a potem już jest przełamany ten lęk wysokości.
Mhm.
To mieli, mieli.
No, w sumie tu nie ma źle, bo tutaj są te barierki wysokie, nie?
Tam wchodził na...
I tak.
No, jakby nie było nawet... Jak, jakby to była sama podłoga, no to wiadomo, że nogi by się uginały, co nie? A to...
No.
A to inaczej działa, że tu jest ten.
Taky se dal matky potom, ne?
To vypadá, jak když tu postavu namaluju takhle jen ty ručičky a pak tady tyhle.
Tam też chyba. Zobacz, tam też chodzi, na tej linie, o, widzisz, idzie tam.
No, tam idzie, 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 no. Tędy, widzisz?
A tam, kurde, do tego, ja pierniczę.
O Boże, ja.